What are you doing, Art? What's happening? What, what are you doing, Art? Art, why are you holding your penis? Art, what's happening?
Mom.
What's happening? What is Mommy doing?
Mom's got me
Mommy's got you now? What is she doing?
playing with me.
Okay, and what's happening?
We wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku zostaje znalezione martwe i zgwałcone ciało ośmioletniej Karen Hill przy rzece w mieście Watertown. Psy tropiące oraz kilka poszlak szybko prowadzi śledczych do Arthura Shawcrossa mieszkającego z trzecią żoną w miasteczku.
What did you do to young Karen Hill?
I ain't saying. I told you I wouldn't talk about that. I wasn't talking about anything that happened in Watertown.
Why not?
'Cause I make that, I'm not talking about anybody in Watertown.
Dwudziestosiedmiolatek zostaje aresztowany i przesłuchany. Po kilku dniach długich i męczących przesłuchań w końcu przyznaje się do zbrodni. Jednak w mieście zaginione było jeszcze jedno dziecko. Był nim dziesięcioletni Jack Black. Wszystkie poszlaki wskazywały również na Shawcrossa, jednak brakowało twardych dowodów. Ludzie w mieście domagali się uchwycenia sprawcy, więc policja zaproponowała układ Shawcrossowi. Miał się przyznać do winy, za co dostanie skrócony wyrok. Arthur przyznał się do zabójstwa i opowiedział, jak wyglądało, w wyniku czego został skazany tylko za zabójstwo Karen i pozbawiony na dwadzieścia pięć lat wolności z możliwością wyjścia warunkowego. O morderstwie Jacka również nie chce rozmawiać.
I don't want to talk about it. You say one more question, I leave.
W marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku Arthur Shawcross został warunkowo zwolniony z więzienia. Uznano, że został poprawnie zresocjalizowany i był gotów wrócić do społeczeństwa. Po problemach z osadzeniem się w końcu trafił do Rochester wraz ze swoją partnerką Rose. Miał również sekretny romans z Clarą Neal. Jednak w na pozór zwykłym robotniczym mieście znajdowała się ulica Lila Avenue, tak zwana ulica Czerwonych Latarni, na której w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych kwitła przestępczość. Arthur, pomimo związku z Rose i romansu z Clarą, często wybierał się na nią i korzystał z usług pracujących tam prostytutek.
I had the feeling it was gonna work, right? But you meet a, a prostitute on the street, and it's like a kid in a candy store.
W marcu osiemdziesiątego ósmego roku zostaje znalezione pierwsze ciało prostytutki Dorothy Blackburn z głębokimi śladami ugryzienia wokół genitaliów. Pół roku później zostaje odnalezione drugie ciało, tym razem Anny Steffen. Jej rozkładające się ciało znalezione zostaje u brzegu rzeki, podobnie jak Dorothy.
I met Anne Marie Steffens, I think, in front of the Finger Hut on Lake Avenue.
Do you remember killing her?
Yeah, possibly. We're not going into details here.
No, but how did you kill her?
Probably strangulation.
Z zeznań Artura wynika, że Dorothy udusił po tym, jak niechcący ugryzła go w penisa, a Annę, ponieważ zaśmiała się, kiedy ten nie mógł osiągnąć erekcji. Po tych dwóch zabójstwach Arthur przerwał zabijanie na ponad rok, jednak w lipcu osiemdziesiątego dziewiątego zamordował kolejną kobietę. Tym razem nie była to prostytutka, a bezdomna, która sprzątała u niego w domu.
She used to live in my house, or my apartment, for a while.
Was she a friend?
She was, till she started stealing stuff out of the house. I asked her, why are you stealing? And she said, she needed money. And I said, you have a bank account. I was paying her four dollars and twenty-five cents an hour just to clean the apartment.
So she was thieving from you?
She was taken from me and my wife, Rose.
Does that warrant killing her?
Huh?
Does that warrant killing her?
Well, to me it did.
Arthur powiedział policji, że wrócił w miejsce porzucenia jej ciała kilka miesięcy później. Wyjął jej czaszkę i wrzucił ją do rzeki.
She was found with her head removed. Did you, does that...
That's right.
How, how did that happen?
Easy, just pick it up and move it.
Czaszki kobiety nie udało się odnaleźć do dnia dzisiejszego. W ciągu następnych kilku miesięcy znajdowano kolejne ciała kobiet. Jedną z nich była June Stones, przyjaciółka Artura i jego żony Rose. Jej ciało zostało odnalezione rozcięte. Artur przeciął ją od szyi aż do waginy.
That was a fit of anger. You know, we spent a day down Turning Point Park, you know, feeding the ducks and walking around and we making out. And then she just flipped, you know, jumped up, says, I'm gonna scream, scream, I'm gonna tell the cops. I snapped her, snapped her neck. Stayed there all day until dark. Then, uh, split her open from her neck to her groin. I didn't go all the way deep into the stomach area, just split her open. I don't know why.
Policja była pewna, że ma do czynienia z seryjnym mordercą. W grudniu osiemdziesiątego dziewiątego roku zniknęła June Cicero, najbardziej znana prostytutka w mieście. Jednak tym razem Arthur postanowił wywieźć ciało poza miasto. Będąc na moście w Northtown, po prostu wypchnął ciało w dół. Po kilku dniach helikopter policyjny patrolujący teren zauważył zamarznięte ciało na brzegu rzeki, a kilkadziesiąt metrów dalej podejrzany samochód zaparkowany przy ulicy oraz osobę, która oddawała mocz w krzakach. Był to Arthur Shawcross, który po kilku dniach najprawdopodobniej wrócił sprawdzić, czy ciało jest dobrze ukryte.
Arthur został natychmiast zatrzymany na przesłuchanie, a kiedy policjanci sprawdzili jego nazwisko w systemie, byli zszokowani jego historią z miasta Watertown. Wszystko zaczynało się sklejać w jedną całość i policjanci byli przekonani, że to on jest poszukiwanym przez nich seryjnym mordercą. Podczas przesłuchań Arthur zarzekał się, że nie korzysta z usług prostytutek i został wypuszczony. Jednak policjanci pokazali jego zdjęcie prostytutkom z Lila Avenue i wszystkie potwierdziły, że często tam bywa. Policja postanowiła przycisnąć mocniej i powtórnie przesłuchała Arthura. Po ośmiu godzinach przesłuchań przyznał się on do zamordowania jednej prostytutki, Elizabeth Gibson. Następnie policja znalazła u niego w aucie pierścionek innej ofiary i Arthur został zmuszony do przyznania się do wszystkich morderstw. Policjanci przedstawili mu wszystkie zaginione i zamordowane prostytutki w ostatnich miesiącach, a Arthur wskazał na jedenaście z nich, które to on zabił. W styczniu dziewięćdziesiątego roku policja z Rochester wydała oficjalne oświadczenie o schwytaniu seryjnego mordercy, który przyznał się do popełnionych morderstw.
Why did you confess to it?
Why? I just got tired of it after fourteen, sixteen hours later.
Arthur przyznał się, że trzem kobietom wyciął waginy, po czym je zjadł.
What did I do? Mm. <laughs> That's hard to talk about, lady. Well, I, uh, cut parts of the body out. One part, vagina, and, uh, consumed that. Why, I don't know.
Nie ma jednak pewności, czy twierdzenia Shawcrossa o kanibalizmie są prawdziwe, ponieważ ciała trzech kobiet, o których mówił po wyłowieniu z rzeki, były tak rozłożone, że biegłym nie udało się tego ustalić. W trakcie procesu Arthur wybrał ścieżkę obrony pozwalającą mu uznać go za psychicznie chorego i niepoczytalnego. Sąd zlecił badania u kilku psychologów. Arthur tłumaczył swoje działania traumą wywołaną przez jego matkę w dzieciństwie.
What are you doing, Art? What's happening? What, what are you doing, Art? Art, why are you holding your penis? Art, what's happening?
Mom.
What's happening? What does Mommy do?
Mom's got me
Mom's got you now? What is she doing?
playing with me.
Okay, and what's happening?
Started kissing me.
And what's happening? Why are you crying, Art?
It hurts.
What hurts, Art?
She squeezed me.
And what do you say to Mommy? What do you say to her?
No.
What do you say?
Stop. Stop. No.
What did your mother do?
My mother gave me oral sex. She performed oral sex on me for several years.
Mm-hmm.
Can you describe what happened to you as a kid?
My mother, when I was four, introduced me to something I don't want to talk about in front of you as a female. You know, really.
It's okay.
She had me put my head between her legs, and that's hard to talk about.
Matka Artura wszystkiemu zaprzeczyła w swoich zeznaniach, a biegli potwierdzili jej wersję.
There is no evidence that Mister Shawcross endured anything that might be called sexual torture at the hands of his mother.
Your mom has obviously denied that anything like that happened.
Everyone would. Can you picture what would happen to a person if she admitted she did shit like that to me?
I mean, they say, they've said, you know, ask Arthur Shawcross, say, well, there was no sexual abuse when you were younger.
How they know? I know, 'cause I, I was there. I know what I had to go through.
Well, they say they checked all the medical records.
I didn't have medical records when my mother was abusing me. You think my mother took me to a doctor because she was giving me oral sex? That's bullshit.
Good evening. It was the longest trial in Monroe County history.
Serial killer Arthur Shawcross found guilty.
Sąd odrzucił argumenty obrony o tym, że Artur jest psychicznie chory, uznał go za winnego popełnionych zbrodni i skazał na dwieście pięćdziesiąt lat więzienia. Jego kochanka Clara Neal wspierała go podczas procesu, a w trakcie odsiadki wzięła z nim ślub.
He's not a monster. He is a loving human. Please believe me.
I don't have any remorse for some reason.
What, what, why won't you talk about the, the two young children?
Stop. It's over. Disconnect.
Is it not because, is it because you're ashamed of it?
It's disconnect. It's, this is over.
Okay. Uh, thank you very much for your time.
I'm gone.